Cześć, witam. Kolejny film, krótki, ale jakże ważny. Obiecałam Wam film o pięciu powodach, dlaczego LifeWave nie działa. Nie wszystkie punkty będą merytoryczne i bardzo poważne, aczkolwiek jeśli odsłuchacie film do końca i przeanalizujecie to, co mówię, może potraktujecie je z uwagą i uważnością i, i przyznacie mi rację. Pierwszy punkt, dlaczego technologia nie działa. Jeżeli spotykam się z osobą, która zakupiła plastry, po konsultacji ze mną, ma jakieś oczekiwania odnośnie działania tych produktów i na przykład po kilku dniach, bądź po tygodniu, bądź nawet po miesiącu zgłasza mi, że nic nie czuje, nic się nie wydarzyło i generalnie technologia nie działa, no to kochani, muszę z takim delikwentem przeprowadzić krótki wywiad. Bo teraz pamiętajcie, i to nie jest mój wymysł, to nie jest naciągana prawda, technologia działa zawsze. To nie jest proces chemiczny, to, to nie jest coś, co e, będzie spełniało nasze oczekiwania, to nie jest coś, co, e, wiecie, zrobi, e, jak ja to często mówię na naszych spotkaniach, to nie jest maszyna z czekoladą, podchodzisz, klikasz, chcę, żeby się mnie zregenerował łokieć, serce, wątroba i coś tam. Nasza terapia działa nieco inaczej, więc czasami nasze oczekiwania i to, że coś widzimy bądź czegoś nie widzimy, oceniamy z poziomu no po prostu człowieka, który chciałby. I teraz tak, jeżeli ktoś mi zgłasza, że nie działa, to pytam, no wierząc, że dostanę prawdziwą odpowiedź, czy pił wodę systematycznie, już jakby absorbując od tego, czy się kleił, bo jeszcze są takie osoby, które się nie kleją i też mają oczekiwania, no to słuchajcie, ale zaczynamy od początku. Zaczynam od pytania, jak sytuacja z piciem wody. I tutaj bardzo szybko, jeżeli nawet ktoś mi się nie przyzna, ale rozmawia ze mną i zostanie jakby ukierunkowany, zainspirowany, albo ja mu, nie wiem, przypomnę, że wspominałam o tym, że była, był taka umowa była między nami, że ma pić wodę odpowiednią ilość każdego dnia, no to wiadomo, że nawet jeśli ja do końca się nie dowiem, jaka jest prawda, to taka osoba może sobie przeanalizować sytuację samodzielnie i może nie traktujecie tego, tej wytycznej, tego, tego um, wymagania zbyt poważnie, ale słuchajcie, ja nieraz miałam sytuację i to naoczną sytuację, choćby w przypadku rwy kulszowej, kiedy ból był silny, atak był taki, że nogami nie można było ruszyć i przy każdym najdrobniejszym ruchu ból no, powodował łzy, które się wylewały z oczu. I osoba była oklejona protokołem właśnie na rwę, który jest bardzo skuteczny, silny, bo składa się z, z co najmniej pięciu plastrów.
I nie było efektu. No i y, oczywiście pytania o wodę były bagatelizowane, y, były ignorowane. Y, ja w tym momencie tą osobę posadziłam na krześle i powiedziałam, że nie wstanie, dopóki nie wypije na moich oczach pół litra wody. Nie szklankę, pół litra. My mamy różne szklanki. Jak mówię, wypij szklankę rano na czczo, to jedni na, wypiją coś, co kiedyś się nazywało angielką, a drudzy wezmą szklankę tego rodzaju, jak ja mam taką dobre trzysta mililitrów i wypiją tyle. Kochani, woda musi być w ciele i nie róbcie sobie żartów. Jeżeli chcecie, kupujecie, inwestujecie pieniądze w terapię, która ma być skuteczna, to jakim problemem jest wypicie wody? Nie każę wam kopać ro- rowów i wykonywać ciężką pracę fizyczną. Mówię o tym, że żeby technologia była skuteczna, trzeba wypić odpowiednią ilość wody. Wracając do osoby z rwą kulszową, to nie trwało długo. Wypicie wody trwało dłużej niż efekt, który za chwilę nastąpił, bo ta osoba gryzła tą wodę i sączyła ją przez zęby, czyli ewidentnie chodziło o to, że był to przypadek e, skrajnie nielubiący wody. Natomiast przyciśnięty nieco przeze mnie e, i przypilnowany e, zadziwiająco szybko e, przyniósł efekt, e, który spowodował, że ból zszedł. Naprawdę widziałam to wielokrotnie, więc jeżeli chcecie zgłosić jakiemukolwiek dystrybutorowi, konsultantowi, że nie widzicie efektów, zacznijcie od siebie, bo technologia jest przebadana naukowo w Stanach przez wielu naukowców, ma patenty i atesty, czyli mm, dokumenty zaświadczające, że to, o czym mówi producent, to, co my przekazujemy i to, o jakich reakcjach mówimy i procesach w ciele, się sprawdza. Czyli nie ma możliwości, żeby taki Zenek Kowalski, który przyjdzie do mnie i powie, że na niego nie działa, żeby jakby, <laughs> no bo nie, nie chcę nikogo, słuchajcie, urazić, bo ja jestem y, mocno jakby tutaj y, wierząca w ten system i w tą, w tą terapię, ale nie ma możliwości, żeby u tego Zenka było inaczej niż u Krysi Kowalskiej, rozumiecie? Nasze organizmy działają na tych samych mechanizmach i tak jak powiedziałam, wiele naukowców, badań naukowych potwierdza działanie. Natomiast są elementy, które w naszych ciałach, powiedzmy, mogą to działanie elektrod utrudniać i pierwszym z nich jest brak wody w organizmie. Nie bagatelizujcie tego. Jeżeli ktoś do mnie przychodzi z taką informacją, zaczynam od tego, żeby wypytać, ile wypił wody. I to nie jednego dnia, tylko przez um, okres wcześniej, okres przy, przy przyklejaniu. A, no bo właśnie, bo też się spotykam z tym, że ludzie piją wodę w momencie, kiedy przyklejają, a potem cały dzień nie. Nie o to chodzi. Pić trzeba systematycznie w ciągu całego dnia. Nie każę Wam pić przed wieczorem, żeby na noc jakby nie budzić się i nie wstawać, chociaż ja osobiście piję, bo nie mam z tym powodu problemów.
Ale wiem, że e, słuchajcie, no tak robimy, żeby te e, między, w zależności od wagi, półtora a dwa, dwa i pół litra dziennie wody przyjąć. Jeżeli jesteś wielkim facetem z masą mięśniową, to na pewno półtora litra ci nie wystarczy. Druga e, sprawa. Jeżeli klient mi zgłasza, że nie ma efektów, produkty nie działają, on nie czuje, to powiem Wam coś, co może Wam się nie spodobać. Dla mnie to jest ewidentne, oczywiście pomijamy moment i jakby kwestię picia wody, bo mamy to ustalone, że pił wodę systematycznie, gładziutko poszło i tutaj nie mam zastrzeżeń. No i teraz produkty dalej nie działają. I co się moim zdaniem wydarzyło? Moim zdaniem wydarzyło się to, że dany klient, dany pacjent, dana osoba ma dużo większy problem niż mu się zdawało. Dlatego, że żeby uzyskać efekt widoczny dzięki zastosowaniu produktów, e, musi zaistnieć jakby e, okoliczność, żeby te procesy miały w ogóle możliwość się wydarzyć. Nie znam osoby, przynajmniej nie trafiło mi się przez trzy lata tutaj swojego doświadczenia, osoby, która przychodząc do mnie, rozmawiając ze mną, zna sytuację, e, która zna sytuację swojego organizmu przez aspekt e, zatrucia metalami ciężkimi. Kochani, każdy z nas oczywiście odpowiednią jakąś ilość metali ciężkich najprawdopodobniej w ciele nosi, bo to są rzeczy z powietrza, z gleby, z wody, z pasty do zębów, z amalgamatów, z wielu rzeczy i my to, i my to dźwigamy. I teraz, jeżeli jest osoba, u której nadmierna ilość tych metali ciężkich się skumulowała w ciele, to może się okazać, że działanie elektrod, niezależnie od rodzaju, jest może nie tyle blokowana, co jest bardzo ten efekt zmniejszony, dlatego że zamiast robić to, do czego została stworzona, to ona jakby musi odgruzowywać sytuację w ciele i sprzątać to, co tam jest zrobione. I teraz to nie znaczy, że terapia nie działa. To nie znaczy, że ty nie powinieneś kontynuować terapii. Może to znaczyć, że powinieneś zmienić produkty albo dobrać coś więcej. Może to znaczyć, że możesz zostać na tych produktach i po prostu przedłużyć terapię. Natomiast zanim nie zrobi się porządku w ciele, nie pojawią się efekty. To jest taka sama zasada jak bardzo prosta którą no, myślę, że wszyscy znają, dopóki w miejscu, w którym wykazuje ból, w którym czujemy ból, jest stan zapalny, nie ma szansy na regenerację. Czyli najpierw musimy zniwelować stan zapalny, tak, a potem następuje regeneracja. Ciało nie naprawi czegoś, gdzie jest stan zapalny. Więc tak samo jest tutaj z tym odczuwaniem i działaniem elektrod. Jeżeli nie czujesz efektu, najprawdopodobniej twój stan organizmu, o czym może nie wiesz, jest jeszcze gorszy niż tobie się wydawało. I tutaj wchodzimy w trzeci punkt, który też się tyczy tego, dlaczego elektrody nie działają. Jest to brak mikro, makro środowiska. Kochani, my mówimy o tym, że bioelektrody aktywują procesy namnażania białek, endorfin, pewnych hormonów w ciele, jakby, czyli budujemy z, z potencjału naszego organizmu te cegiełki, które właśnie te wszystkie procesy dobre w ciele robią. Ale jeżeli ty od lat jesteś ignorantem, nie pijesz wody, źle się odżywiasz, palisz papierosy, pijesz alkohol i twoje ciało jest zapaprane i nie ma mikro i makrośrodowiska i nie ma z czego budować, to nawet najlepsze plastry tego nie załatwią. Więc są osoby, które w tym stanie takim tego ignoranta, takiego strasznego zaniedbania będą korzystały tylko z plastrów, nie zmieniając swojego nawykowego, e, dotychczasowego życia, to będą miały efekty później, bo zanim te plastry porobią sprzątanie, wykopywanie, wygrzebywanie tych toksyn, usuwanie, potem regenerację i potem dopiero przychodzi moment, w którym ty odczujesz poprawę. U osób, u których ta sytuacja jest nieco łatwiejsza, ja nie mówię, że to muszą być osoby zdrowe, bo w tym momencie pojawi się tutaj hejt na mnie, że w takim razie to co, plastry są dla zdrowych. Nie o tym mówię. Mówię o tym, że albo jest sprzyjające środowisko do działania, albo blokujące. I to po prostu może dawać efekt, który ty nazwiesz, że nie działa, ale to wcale nie znaczy, że nie działa. Po prostu procesy są tak głębokie i tak niewidoczne, że musisz poczekać, że musisz tą terapię zrobić dłuższą. W ogóle chciałabym, żeby społeczność naszych klientów nauczyła się myśleć o elektrodach nie jako o plasterku cudownym, magicznym na tydzień, tylko zawsze, słuchajcie, zakładajcie, że jeżeli chorowaliście całe życie na różne choroby, które no, dostępnymi różnymi sposobami niwelowaliście, ale nadal jest stan, który jest niezadowalający, To nie da się naszą technologią pozbyć się wszystkich oznak w tydzień, w miesiąc. Mówimy o dziesięciu procentach czasu w porównaniu do czasu chorowania. Jeżeli dziesięć lat bierzesz tabletki na nadciśnienie, to nie ma szans, żebyś w miesiąc się tego nadciśnienia pozbyła. To znaczy, znam osoby, są takie osoby, które po kilku tygodniach, miesiącu mogą się czuć znakomicie, mogą nawet się odważyć odstawić lekarstwa i, i jakby są takie osoby. Natomiast wyprowadzenie organizmu do stanu, kiedy on ma siłę iść dalej sam, nie będzie trwało na pewno tydzień i miesiąc. Więc bądźmy naprawdę ludźmi, którzy po pierwsze wykazują się świadomą wiedzą i konsekwencją tak, taką swoich poprzednich działań i poprzednich decyzji, ale też i cierpliwością. Czyli mamy brak wody, metale ciężkie, brak mikro, makrośrodowiska, złe odżywianie, trzeba zacząć suplementować dobrymi suplementami nasz organizm, żeby go zmotywować do lepszej pracy. Czwarty punkt. Możliwe, że będzie dla Was najtrudniejszy do zaakceptowania. W wielu przypadkach spotykam się tutaj z takim oporem i, i buntem wewnętrznym, że co ja wygaduję, ale to jest wiedza naukowa, nie moja wymyślona. Kochani, tak jak znacie efekt placebo, tak samo w nauce występuje efekt nocebo. I teraz efekt nocebo ma yy, takie yy, konsekwencje, że żadna terapia, żaden sposób, tabletka, syropek, zastrzyki, nic nie będzie skutkowało, bo człowiek na poziomie em, mentalnym jakby nie akceptuje wyjścia z choroby, nie chce tego e, procesu. I eh, możliwe, że ja nie będę potrafiła Wam tego wytłumaczyć, tak jak to robią naukowcy. Natomiast jeżeli jesteście ciekawi tej koncepcji, to i Bruce Lipton, i Joe Dispenza są tutaj naprawdę bardzo dobrymi źródłami wiedzy. Jak poczytacie ich publikacje, bądź nawet posłuchacie filmów na, na YouTubie, jak się wypowiada Bruce Lipton odnośnie procesu placebo, tego efektu placebo, to może zbliżycie się do, do takiej koncepcji, że wiara czyni cuda. Czyli efekt placebo jest okej, bo efekt placebo kończy się dobrymi efektami, czyli mamy zamierzony efekt, niezależnie od tego, co zadziałało, czujemy się dobrze, świetnie, jest super. Efekt nocebo natomiast potrafi naprawdę nie dosyć, że zablokować nam wszystkie procesy dobre w ciele, to jeszcze wywołać te złe i nawet wyprodukować problem. E, więc wiara czyni cuda. Musicie wierzyć, że terapia LifeWave Wam pomoże. Jeżeli kupujecie produkty i z samego początku wiecie, że to jest jakiś shit, że to jest jakieś kłamstwo, w ogóle w to nie wierzę i generalnie to macie takie podejście, możecie oczekiwać dużo gorszych efektów niż u osób, które są otwarte. Nie mówię o tym, żeby, wiecie, wykonywać modły i jakby tutaj poddawać się totalnie, ym, wierząc w to, że, że będą cudowne efekty. Mówię o racjonalizmie, mówię o tym, żeby nie zabierać sobie potencjału, który ma nasz organizm do zdrowienia. Jeżeli się zablokujecie, to zablokujecie, znaczy zablokujecie na naszą terapię, bo na przykład jej nie rozumiecie i nie wiecie, jak ona działa, z punktu widzenia oczywiście e, naukowego, e, i pierwszym, najważniejszym e, dla Was celem będzie zrozumienie tego procesu, to myślę, że wpadliście w sidła, mm, z których my Was nie wyprowadzimy, bo ja uważam, że nie muszę zrozumieć do końca, jak działa elektroda, bo nie rozumiem, jak działa telefon, pralka, której używam, lodówka, nie rozumiem, nie znam się na tym totalnie, a jednocześnie mam ten sprzęt, korzystam i mi służy. I tak samo podchodzę tutaj do tematu bioelektrod. Nieraz widziałam skuteczność działania, nieraz widziałam łzy w oczach w ludziach, którym dałam korzyść jakąkolwiek. E, oczywiście widziałam też e, niezadowolonych e, klientów, ale mówimy tutaj o tym, że z poziomu zaczynania terapii, żeby ta wiara, chęć, e, jakby optymizm i otwarcie na coś, co jest nowe, inne, dla ciebie jeszcze nieznane, było e, takim krokiem świadomym, tak? Nie zamykajcie się na, na naszą technologię tylko dlatego, że jej nie znacie, a efekty będą dużo większe. Piąty powód, dlaczego technologia nie działa, i tutaj taki trochę psikus, pstryczek, pół żartem, pół serio. Technologia nie działa, jak plastry leżą na półce. Ilu klientów kupiło ode mnie, kupiło od nas plastry, przyszła paczka i schowali do szuflady. A potem jak ja dzwonię i pytam, jak się czujesz, albo jakie są efekty, to efektów nie ma. No nie ma, no bo samo zakupienie produktów nie wystarczy. Trzeba je kleić, pić wodę i się cieszyć ze zmian. Czyli kochani, pięć powodów, dlaczego elektrody nie działają, które poznaliście, przeanalizujcie sobie, przemyślcie, jaka jest wasza sytuacja, jaki jest wasze nastawienie i stosunek do, do tej terapii i dajcie sobie pomóc. Jestem przekonana, że każdej osobie możemy pomóc, nie ma tutaj wyjątków, natomiast trzeba pamiętać o pewnych elementach, które no my z poziomu jakby człowieka powinniśmy e, spełnić. To wszystko w tym temacie. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że te filmy Wam się podobają, że Wam się przydadzą i że będziecie czerpać z nich wiedzę. Jeśli macie jakieś pytania, oczywiście piszcie pod postem w komentarzu, chętnie odpowiem. Myślę, że grupa też będzie się chętnie udzielała. Dziękuję bardzo, do widzenia, pozdrawiam.